Wyjdzie stu robotników. Oborzą miasta grunt, wyrzucą łokieć, funt. Klatki pełne wróblików otworzą i przed tłuszczą ptaszki na wolność puszczą. Muzyka nieustanna, wolność, wolność, hosanna. Święci staną w katedrze trzej i zawezwą ducha. Lud księgi praw rozedrze, próchno kart porozdmucha, weźmie stare sztandary, wyprowadzi jak mary za kościół na mogiły, zapali, by świeciły światu dawnymi dzieły. Błysnęły i spłonęły. Bije godzina ranna. Mary znikły. Hosanna.